W lipcu dwa tysiące dwudziestego czwartego została wydana wersja Comarch Sprint dwa tysiące dwadzieścia cztery jeden kropka jeden. Do najważniejszych funkcjonalności możemy zaliczyć między innymi nowe standardy kodów kreskowych, Code trzydzieści dziewięć, Code trzydzieści dziewięć Extended oraz Code sto dwadzieścia osiem. Opcje formatowania kodów kreskowych na prawym panelu, dodatkowe opcje skalowania obrazków oraz wirtualnego asystenta, czyli czata E R P. W wersji dwa tysiące dwadzieścia cztery kropka dwa do najważniejszych funkcji możemy zaliczyć sortowanie dla grupowań, wstawianie załącznika z bazy danych, nowy standard kodu kreskowego I T F czternaście, edytor wyrażeń regularnych, powiększenie obszaru roboczego o trzysta procent i pięćset procent oraz wzbogacone pole tekstowe. W nowościach w wersji dwa tysiące dwadzieścia pięć kropka jeden do najważniejszych funkcjonalności możemy zaliczyć możliwość zmiany orientacji kodu kreskowego oraz kodu Q R, grubość linii obramowania tabeli poniżej jednego piksela, wstawianie obrazów za pomocą adresu U R L z bazy danych oraz funkcja DateTime from Parts. Pierwszą omawianą funkcjonalnością będzie wdrożenie nowych standardów kodów kreskowych. Kod kreskowy na obszar roboczy możemy dodać z narzędziownika. W polu standard pojawiły się nowe standardy kodów kreskowych: Code trzydzieści dziewięć, Code trzydzieści dziewięć Extended oraz Code sto dwadzieścia osiem. Wybieramy na przykład Code trzydzieści dziewięć, podajemy numer kodu lub wybieramy wartość z bazy danych. Etykieta z kodem na paletę jest gotowa. Kolejną funkcjonalnością jest opcja formatowania kodów kreskowych z poziomu prawego panelu. Na przykład możemy dostosować rozmiar czcionki oraz pogrubić wartość kodu. Następną funkcjonalnością w wersji dwa tysiące dwadzieścia cztery jeden kropka jeden jest dodanie nowych opcji skalowania obrazów. Zaznaczam obraz, który chcę edytować. Następnie na prawym panelu w opcjach obrazka wybieram skalowanie. W moim przypadku zastosuję rozciągnięte skalowanie. W tej wersji pojawił się czat E R P, czyli wirtualny asystent. Czat E R P zapewnia wsparcie w pracy z aplikacją Comarch Sprint, oferując odpowiedzi na pytania, wskazówki oraz dodatkowe wsparcie oparte na dokumentacji. Gdy w systemie pojawiają się nowe funkcje, program pomaga je zrozumieć i zastosować. Aby uruchomić Comarch Chat E R P w programie Comarch Sprint, należy kliknąć symbol gwiazdek obok przycisku Zapisz. Następnie w prawym dolnym rogu pojawi się czat E R P.
Rozpoczęcie rozmowy z czatem jest intuicyjne. W dolnej części czatu dostępne są losowe pytania, które mogą pomóc w korzystaniu z aplikacji oraz sugerować tematy do rozmowy. Po kliknięciu na dane pytanie, czat E R P udzieli na nie odpowiedzi. Pole Wpisz pytanie jest miejscem do wpisania własnego pytania do czatu E R P. Po naciśnięciu przycisku Wyślij, czat E R P odpowiada na zadane pytanie. W moim przypadku chciałbym dowiedzieć się, jak pobrać plik do P D F. Po udzieleniu odpowiedzi przez czat, aby zachować rozmowę, mogę go zminimalizować. Czat będzie dostępny w prawym dolnym rogu aplikacji Sprint. Lub, jeśli chcę go zamknąć, korzystam z przycisku Zamknij. Pierwszą omawianą funkcjonalnością będzie sortowanie dla grupowań. W omawianym przypadku chcę zmienić kolejność sortowania po kolorach. Tworząc grupowanie, wybieram Dane, Grupowanie, następnie wybieram dane, w danym przypadku kolor produktu i przeciągam go do nagłówka grupy. Kolejno wybieram grupowanie według koloru i kolejność sortowania malejącą. Ukrywam sekcję nagłówka, w której jest kontrolka z grupowaniem. Przechodzę na podgląd wydruku. Jak widać, posortowało nam malejąco po kolorze. W tej wersji pojawia się także wstawienie załącznika z bazy danych. W moim przypadku posiadam wydruk listu przewozowego dla nadawcy i chcę do niego dodać egzemplarz listu przewozowego dla dostawcy, który mam już w bazie danych. Przechodzę do podsablonu. Z narzędziownika wybieram Wstaw załącznik, następnie Wybierz z bazy danych. Gotowy wydruk z załącznikiem z bazy danych prezentuje się w ten oto sposób. Kolejną nową funkcjonalnością jest dodanie standardu kodu kreskowego I T F czternaście. Na przykładowym wydruku z numerem palety z narzędziownika wybieram kod kreskowy, standard I T F czternaście, następnie podaję numer kodu lub wybieram wartość z bazy. Przechodzimy na podgląd i kod I T F czternaście jest widoczny.
Dla użytkowników został przygotowany także edytor wyrażeń regularnych z kolorowaniem składni oraz podstawową walidacją. Kolorystyczne wyróżnienia ułatwiają pracę, zwiększając czytelność i pozwalając szybciej wychwycić błędy. Na przykład, gdy pozostanie pusty nawias lub zostanie dodanych więcej nawiasów niż wymagano, edytor zmieni kolor problematycznego nawiasu na czerwony. Pierwszą omawianą funkcjonalnością w wersji dwa tysiące dwudziestego piątego kropka jeden jest zmiana orientacji kodu kreskowego. Na przykładzie wydruku z numerem palety chcę zmienić orientację kodu produktu. Zaznaczam kontrolkę z kodem kreskowym i na prawym panelu w zakładce formatowania ukazują się opcje z możliwością zmiany orientacji. W moim przypadku chcę, aby kod był obrócony w lewą stronę. Następnie przechodzę do podglądu. Jak widać, kod obrócił się we wskazaną stronę. W wersji tej pojawiają się także mniejsze grubości obramowania, czyli poniżej jednego piksela. Na prawym panelu w grubości obramowania dostępne są opcje zero przecinek dwadzieścia pięć piksela, zero przecinek pięć piksela oraz zero przecinek siedemdziesiąt pięć piksela. W moim przypadku wykorzystam zero przecinek pięć piksela. Następną funkcjonalnością w najnowszej wersji Comarch Sprint jest możliwość dodania obrazów za pomocą adresu U R L z bazy danych. Wybieram Wstaw, Obraz, następnie zaznaczam Wybierz adres U R L z bazy danych. Następnie przechodzę do podglądu. Ostatnią nowością w wersji dwa tysiące dwudziestego piątego kropka jeden jest implementacja funkcji DateTimeFromParts. Funkcja zwraca wartość daty skonstruowaną na podstawie podanego roku, miesiąca, dnia, a także opcjonalnie godziny, minuty i sekundy. W moim przypadku na wydruku faktury chcę dodać do kontrolki formułę z datą za pomocą funkcji DateTimeFromParts. Aby funkcja zadziałała poprawnie, zmienne funkcji powinny być typu integer. Na podglądzie widać, że funkcja utworzyła datę.